Cześć widzowie, z tej strony Maciej pięć trzy trzy siedem pięć i Karolek minus O. Teraz gramy w reaktywację.
I budujemy Skybase'a. Będzie fajny odcinek.
No nie wiem. Nie wiem, czy budujemy Skybase'a, Karol.
Ale Maciek, weź. Łuka, przestań chodzić do tych smerfów.
A!
To zaraz szlaban dostaniesz. Szlaban! Łukasz, weź szlaban na jedzenie.
Buka to jego kot, jakby co.
I Buka mi pałaszuje w domu. <laughs> Uciekaj, baranie.
Hmm. Ile? pięćset fałdo...
Proszę.
Fuu, pięćset fałdolców. Aha.
Ale masz?
Nie, jakiś skin, jakiś... Co to jest? Czego zniżka sześćset fałdolców? A tam pisze jakieś dwieście, dwa tysiące. To jest takie kupa, że... Taka kupa, że...
Maciek, nie mów tak na odcinku. Widzowie będą pisać w komentarzu. Maciek gada gówno kupa w komentarzu. Gada kupa na odcinkach.
Tu, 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 tu. Eee, dobra. Ała.
Maciej.
Co?
Maciek. A ma, mieliśmy budować tego Skybase'a, tak mówiłeś.
Co? Lecimy o tu.
I budujemy Skybase'a.
Tu jest zawsze dużo skrzynek i dużo typów.
I leci, i budujemy Skybase'a.
Lel, whip. O, chciałbym tą emotkę.
Mam ją, mam ją, patrz.
Co? Ty mi o tym nie mówiłeś?
<laughs>
Nie, ja cię, ja cię już nie lubię.
Aha, aha. Czemu? Aha. Aha, Maciek jest chamem. Nie lubi mnie, widzowie. Budujemy Skybase'a.
Dobra, na raz, dwa, trzy wyskakujemy. Raz, dwa, trzy!
Maciek, Maciek, dawaj zrobimy tak, że wszystkie macy zmarnujemy, skaczemy z wysokości.
Brat wyskoczył przed liczeniem.
Maciek,
<laughs> Co chcesz, babciu?
ty jesteś babcią. Ma, y, Maciek, mam taki pomysł, że pozbieramy od razu macy.
Ty jesteś babcią. Ja, le ja lecę tu. Ja lecę tu.
Maciek, nie lutujemy nic, zbieramy macy i budujemy Skybase'a, dobra? Zaczynamy budować.
Chyba cię łeby boli.
Ciebie boli łeb. Będziemy dedać i nie będziemy mieli tu maców i tu tak co chwilę się odnawiać.
Ty, ty, ty. Pyk.
Chyba, ej widzowie, Maciek chyba jest chory, bo powiedział, chyba mnie łeb boli.
Pierwszy det. <laughs> Haha, frajer.
Chyba mnie łeb boli.
Co masz dla mnie, kolego?
Nie boli mnie.
O, minis! Dzięki, dzięki, kolego.
<laughs> Kolega Maciek, kole, Maciek ma kolegę, którego całuje.
Ej, weź mi, Karol, nie ruszaj tego typa.
Widzowie.
Ja go sobie zabi- ja, ja chcę go zabić.
Tak sobie, ja sobie go zabiję.
trzydzieści na biało. Idę sobie, pójdę sobie zrobić typcia.
Co on dostał?
Ej, bo... Ej, tu kurde gość... O ja pierdolę, gość nic nie umie.
<laughs>
Ty, pozdro.
Miał jakąś lepszą pompę, ja nie lubię.
Ej, Ma- Maciek, budujemy Skybase'a, bo mamy już dużo maców.
No.
Możemy budować i schodzić po macku, dobra?
Jezu, ja chcę jakiegoś taktikala, a nie jak jakiegoś charge'a podstranego.
Ty masz epickiego charge'a?
Zielone... O, mityczna skrzynka.
O, dobra, o mityczna skrzynka to będzie. I co to jest? Złoty P M.
Jakiś... Dobra.
Ale na Skybase'a jest niepotrzebny P M, potrzebujemy Sky...
Ale ja go chcę!
Po co ci... Ej, ale Maciek, tam potrzebny jest P M chyba na Skybase'a.
Jezu, nie dajcie! Weź. Chcesz?
Ale ma... nie chcę, ale Maciek, my potrzebujemy snajperki, dobra? Jest taki pan, plan.
Ja nie chcę snajperki, ja wolę karabin dźwigowy.
Na Skybase'a? Wolisz? Na Skybase'a wolisz?
No chyba jaja. No na Skybase jest lepszy karabin dźwigowy.
To bierzesz karabin dźwigowy na Skybase'a?
Bo tą snajperką O G się nie da grać.
To bierzesz karabin dźwigowy na Skybase?
Tak.
Dobra, to ja biorę snajperkę.
No kurde, kolejna strzelba pompka. Metal?
To kurde pompy nie masz? <laughs> Ja pier...
Mam jakąś pom- strzelbę pompkę.
Ja mam siedem i chcę, i chcesz tu masz trzy poduszki.
O, poduszki!
Chcesz poduszki, bo ja mam dla sześć poduszek, możesz sobie wziąć to.
Ja mam trzy.
Tak.
No. O, dajcie mi taktikala! O, co to jest za jakiś... Jakaś kupa, kuźwa.
Mam charge'a, chcesz charge'a?
Nie chcę, on jest słaby. Znaczy zabija na hita, ale nieważne.
Widzowie, jak Maciek... Ej, widzowie, jak Maciek...
Prawie na...
Maciek...
Chyba jaja.
Widzowie, ma, mam niebieskiego takiskala.
Tactical!
Ja go trafiłem, ja, ja, a ja go trafiłem, ja go trafiłem, widzowie.
Ja mam, ja mam. Ale, ale ja mam! Ale ja mam tego taktikala.
Maciek ma, nie, Maciek jest bambikiem, ja go trafiłem, widzowie. Nie wiem, dajcie mu klapsa w dupę.
<laughs> To dlaczego go nie wziąłeś, tylko go zaznaczyłeś?
<laughs> Bo ja nie chciałem go.
E...
Tak dla mnie taktikal jest gówno, tylko cały czas gość spami z tego taktikala.
No bo on jest dlatego dobry, bo można nim spamić. Apteka dla ciebie.
Ale Jezu, charge'em się kurde nie wiem. Zapierdzieć bąki Ronanie. Masz typka?
Nie.
Dajesz mu headshota i gość się rage'uje i wychodzi z gry. No mówię ci.
No i? To jest takie wolne, że, tego się, że z tego się grać nie da.
Tego się grać nie da, bo to jest gówno. Rude, śmierdzące.
Ale mam dobry lód.
Ja też mam dobry lód, ja mam niebieski lód.
Ja metal zbieram, chodź do mnie.
Ja też sobie zbieram metal.
Tu jest tyle metalu, prawda? Tu się opłaca latać.
Dobra, będę... Pyk. Ale głupie.
Maciek, zaraz budujemy Skybase, dobra?
Nie. Nie no, zaraz zbudujemy.
Czemu?
Z tego się grać kuźwa nie da.
Kuźwa, mam lagi. Ja mam takie lagi, że na Skybase spadnę, na serio. Ja na Skybase będę mógł spać, mam takie lagi, kuźwa.
Strefa się zbliża. Co za fart.
Ale jeszcze minuta. Musi, zbieraj metal, musimy metal pozbierać. I uciekać z tej miejscówki.
Mam pola metalu już, nawet na to nie zwróciłem uwagi. Myślałem, że to jest jakaś skrzynka, to jakieś, jakaś kupa. Jezu, brakuje mi tylko... Yy... Chcesz? O kurde, kolejna apteka!
Dobra, full metalu. Ja mam trzy, ale apteki są potrzebne do leczenia, ja mogę brać.
Ja też, ja też mam trzy.
A ile to? Ja, ja, ma, ja, ja mam sześć...
Ja mam, patrz, ja mam, o, kolejna.
Ja mam sześć apteczek, wiesz?
Dobra, tu masz jeszcze.
Ale ja nie potrzebuję, mi tylko sześć potrzebna.
I co?
Skrzynka.
Co, co w skrzynce?
Nic nie, nic fajnego. Muszę też sobie drewna pozbierać.
Też muszę.
Nie, nie układaj mi drewna.
Ej, ale nie, nie bij mi tego, znaczy nie niszcz mi tego kamienia, ja go potrzebuję bardziej.
I, a ja, ile masz kamienia?
Ja mam tylko dwieście.
Ja też mam dwieście tylko.
<laughs> Widzisz, ja bardziej potrzebuję. O, drewno mam przecież.
Ja bardziej potrzebuję baranie.
O, kamienie!
Ja idę po kamienie. Aha, ja, ja mam tylko równo dwieście kamienia, ty mi będziesz zabierał.
Ja właśnie trzysta, trzysta dobijam.
Nie zabieraj mi kamieni, idź sobie, no, idź sobie zabić typka, będziesz miał kamień z niego.
Typ, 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 chodź do mnie, chodź do mnie! Nie, bo ich jest tam dwóch.
No to mam to gdzieś, nie zabieraj mi kamień. No kamień mi zabieraj, mam tylko dwieście kamienia.
Zostaw mi go!
dwieście osiem. Dobra, e, e, jak ci mam...
Ej, o, pomóż!
Dobra, to zabij sobie go, pięćdziesiąt white. Dobra, D.
Jezu, no co?
Resetuj się.
Mm, a przynajmniej apteki nie zmarnuję. Ale nie, nie bierz mi z moich itemów.
Ja sobie biorę matce tutaj. I tu są twoje wszystkie matce i twój złoty P M. Ja sobie wezmę apteczkę, dzięki.
No ale weź mi, zostaw moje apteki, gościu.
Ja to ci zostawiłem twoje itemy.
Dobra, poduszki, poduszki.
Bierz poduszki. Tu sześć poduszek jeszcze.
Ym, to tu. To biorę za to. To biorę za to. Ym, to daję tu. I lecę. A, jeszcze sobie tylko linię sobie wypiję.
My zaraz dodamy, gościu, przestań ogarnij się. Już do tego impulsa.
No, Aka mnie zostawi w strefie. Jest takim hamem.
Dobra, ej, ile masz aptek?
A ty?
Ja mam tylko trzy.
Ja mam sześć.
Dobra, to uleczyć czterdzieści H P, czy się nie opłaca?
Nie opłaca ci się.
Ej, mam dużo tego, mam dużo kamienia, chodź.
Ja mam full maców.
A, to już zacznij budować.
Nie widzisz, ile mam H P? Mam tylko dwadzieścia H P.
Buduj już.
Mam dwadzieścia H P!
No to buduj.
Ja nie buduję, mam dwadzieścia H P, ty buduj. Dobra. La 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 pimpek, la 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 la.
Chodź do strefy.
La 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 pimpek. Potrzebuję jedną apteczkę.
Masz biga może? Charge.
Nie, bo ja nie mam bigu.
Tylko nie wiem, po co ci...
Jest jedna apteczka, ja, sobie, ja się uleczę i wezmę sobie apteczkę.
A ja mogę też aptekę?
Ale ja mam, tu jest jedna tylko.
No ja chcę się tu jedno uleczyć.
Ja będę, ja nam trzymam apteki. Ja wam trzymam apteczki.
Dobra, buduję już. Chodź, buduję. Albo nie, dobra, w sumie.
Koło strefy, budujemy, patrz, stąd zaczynamy, stąd.
Nie, o stąd!
Maciek, daj mi poduszki, bo ty masz impulsy, ja mam tylko trzy poduszki.
Ale nie mam już poduszek. Ja, to, ja mam sześć. Czekaj chwilę, sobie tylko...
Ja mam tylko trzy. Ja mogę spaść. Weź mi daj jedną poduszkę, będzie fair.
Poczekaj.
Daj mi dwie poduszki i będziemy mieli tyle samo.
Yy...
Pięć.
No, poczekaj chwilę.
Daj. Mój, budujemy tego Skybase'a. osiem sekund zostało.
A gdzie, gdzie ty się budujesz? Nie w tamtą? Dobra.
Buduj, kurde. I teraz podłoga i zmieniaj kierunek. Podłoga i zmieniaj kierunek. Teraz nie to, kurde. I zmieniaj kierunek. Teraz buduj schody. Dobra, idziemy. Równo ze strefą, prawda? Równiutko.
M- mogę budować też z kosem, jak chcesz.
Nie buduj, zobacz, czego Skybase'a nie widać. Prawda? Nie widać go.
Dobra, poczekamy chwilę.
Kolapsują chyba. Nie chyba. Buduj, buduj, bo ta strefa bardzo szybko idzie. Ja biorę poduszkę w ręce.
No. Dobra. Jaka reakcja szybka. Z tymi frajerami się nie da grać.
Gdzie jesteś?
Bo ja mam tylko dwie poduszki, świetnie.
Ja mam pięć!
Jedna zmarnowana.
No bo jakiś frajer musiał skalasować. Snajperka.
Masz tu apteczki, bierz sobie. Ile tu masz apteczek?
Jak go, ale go snajpi! <laughs> Jaki frajer! <laughs> O, dostałem!
A lepiej nie mówić od tego frajera, bo ci zaraz zabije, będą jaja.
A i dasz biga?
<laughs> Bo ja mam zero poduszek, nie mam nic.
Albo minisy?
Ja jestem bambikiem, nie mam... Z... Daj mi trzy poduszki, ja mam zero. Ja mam zero poduszek. Nie mam nawet jednej. I musimy zaraz Skybase'a budować, a ja nie mam poduszek.
Chodź. Mam, mam tylko trzy.
Maciek. Maciek.
Ej, są dwa rzuty! Minisy, minisy.
U nas się resety kończą. Siedem, sześć, pięć.
A, fajnie. Ej, chodź, bo chodź, mam rzut.
Ja też mam rzut. Chodź do mnie.
Ja mam dwa rzuty.
Ja mam jednego, ale... To ty sobie bierz...
Co z niego mam?
Ja biorę sobie epicki P M.
To. Big.
Ja mam epickiego P M-a i po, trzy poduszki.
Dobra, jeszcze kolejne.
O, dobra, kolejny już tam jest, sobie do niego polecę. Ma...
No to mój. Co? Grappler.
No nic ciekawego tutaj nie ma, o Jezu.
O, tactical.
Ja nie chcę taktikala, Jezu, po co mi taktika?
Ile?
Maciek, Skybase'a musimy budować, jest top pięć!
Dobra, yy, to ja zaczynam.
O to, ale ja mam, po, ja mam impulsy! Jezu, ja, ja potrzebuję maksymalnie trzy poduszki.
No ja, ja mam sześć poduszek. A ile ty masz?
Dwie, to ja mam zero! Daj, ej, ej, oni widzą tego Skybase'a!
Dam ci jedną.
Oni widzą tego Skybase'a, są dwie osoby.
Dam ci dwie.
Patrz, oni są o tam chyba. Dobra, daj mi dwie, daj, wyrzuć mi, wyrzuć mi trzy poduszki.
Czekaj.
Wyrzuć mi, wyrzuć mi dwie poduszki tylko.
Nie rusza, nie rzucaj. Yy, poczekaj chwilę. Tu trzy. Nie ruszaj ich. I tu dwie. Weź sobie to.
Ja wziąłem trzy!
No to oddaj!
A, to masz te trzy, bierz te trzy. One są tam, ja biorę... Ty jedną tylko dałeś, daj mi dwie! To jest jedna.
O Boże, to nie ruszaj tego.
Ty mi jedną. Nie, to ja ci dam.
Tu. Ej, spami, spami, spami!
Nie. Tam jest.
Ja cię pilnuję, żeby cię nie skolapsował.
Widzę.
Idziemy. Idziemy na Skybase'a, chodź tu.
Chodź, chodź, chodź.
On nam nie przeszkodzi.
Chodź szybko. Ty buduj, ty buduj. No, y, takie coś, a ja będę budował do góry.
Kolapsuje! Kolapsuje! Bambol!
Żyję.
pięćdziesiąt na biało! Biało dead!
Dobra.
Musimy budować teraz, bo jedna osoba tylko... Ej, widzę! Tam jest, uważaj! Tam snajper jest!
Snajper, dobra.
Snajperka, widziałem snajpera. Nie budujemy, dobra, nie buduj, bo on nas skolapsuje, prawda? I wygra.
Wychyl, gościu!
Zbudujemy sobie bazę. Chodź do bazy, Maciek, chodź.
Ej, masz... Masz jakiegoś biga?
Chodź do bazy, skacz! No skocz! Bo bazę buduję! Nie, ty tam, ty nie umiesz budować bazy.
Czekaj, ja się tylko uleczę. Jednym bigiem. Ej, wpuść mnie. Jest! Strefa, strefa, nie.
Nie. Ja go widzę. Duszka. Dobra, i teraz tak. Shiton! Shiton!
Dawaj! Dawaj go! Dobra. Łatwo.
Zrobiliśmy wina!
No.
Zrobiliśmy wina i odcinek. Siema, widzowie, wygraliśmy!
Dobra.
Widzowie, mamy wina!
Siema widzowie, nara. Narka. Fajny film, co nie? Narka.